Dzień dobry kochani, to będzie, słuchajcie, najszybsze wideo chyba na moim kanale, najszybciej nagrane. Mam tylko pół godziny, a mam rozpisane to, co chcę powiedzieć, więc nie owijając w bawełnę, zapraszam Was na film po prostu o pięciu błędach, które bardzo często popełniamy podczas odchudzania się. Pierwszy błąd, który często widzę u innych i który ja sama popełniałam miliony razy, to jest zbyt ambitne podejście do sprawy. Co to znaczy? My zakładamy, co Wam też wielokrotnie już podkreślałam, że jak przychodzi ten motywacyjny, piękny, złoty, najlepiej jeszcze noworoczny albo z początkiem miesiąca poniedziałek, taki to by było, i słuchajcie, dzień idealny, pierwszego stycznia w poniedziałek, przychodzi taki dzień, to my wtedy wariujemy i po prostu chcemy być idealni w tej diecie. Jesteśmy na tyle ambitni, że bez większego przygotowania my sobie zakładamy, jaka ta dieta będzie. No i nie ukrywajmy, te założenia są przepiękne, ale one nie są realne. Bo jeżeli dotychczas byliśmy zwykli, zwykłymi ludźmi, chodziliśmy do pracy, jedliśmy schabowego, lubimy ziemniaki, lubimy makaron, no nie po drodze nam na siłownię, prędzej już pójdziemy na spacer niż na jakiś trening crossfitowy, to jak my od poniedziałku nagle mamy zacząć jeść sałatki z dzikimi kalmarami, w sosach musztardowych, chodzić na jakieś modne zajęcia, których nawet... Na... O, czekajcie, co jest modne i drogie? To odbijanie tą piłką o, o ścianę. Na squasha yy, i nie wiem co jeszcze. I my myślimy, że no jakoś się przemęczymy, no jakoś to przecierpimy. No nie, to jest za ambitne i to... Nawet ambitne to jest nawet złe słowo, bo to wiecie, że to sugeruje, że to jest jakiś high class, a to po prostu nie jest nasz klas, to nie jest zgodne z nami. Więc to jest pierwszy błąd. Zakładamy za dużo, za bardzo, za idealnie, no i potem co? No dupa. No zawsze tak jest, że jak coś chce się za bardzo, to potem się to kończy ogromnym fiaskiem i bólem tyłka, bo strzelamy tym tyłkiem o, o, o podłogę. Wyobraźcie sobie, odwróćcie w ogóle sytuację, tak abstrahując od odchudzania, jakby to wyglądało w innej dziedzinie życia i zobaczycie wtedy dopiero, jakie to jest bez sensu. Że na przykład chcąc nauczyć się jazdy samochodem, zamiast iść do szkoły nauki jazdy i uczyć się, za moich czasów to było Renault Clio, na jakimś rozklekotanym Renault Clio z instruktorem, to my z, z chęci posiadania nowej umiejętności od razu się zapisujemy do jakiegoś klubu wyścigowego, ja teraz zmyślam, nie znam się na tym, jakiejś formuły na ekskluzywnym, luksusowym i elitarnym tym, torze wyścigowym. No bo jak już chcemy jeździć, to najlepiej na świecie. No nie, umiejętności się budują, prawda? To się zaczyna od podstaw, a potem się to buduje. Także jak ogarniesz kaloryczność, jaką mniej więcej trzeba jeść, albo jak intuicyjnie trzeba jeść na przykład swojego schabowego i swoje ziemniaki, I na tym się nauczysz, na swoich podstawach, na swoich zasobach, no to potem rozumiem, że już tam idziemy do tej sałatki z dzikimi kalmarami, ale na pewno nie zaczynamy od razu na dzień dobry z wysokiego C. W moich notatkach drugi punkt zapisałam sobie jako pomroczność weekendowa. No to jest błąd bardzo częsty, ale my o nim zapominamy, jak sama nazwa mówi. Odchudzamy się pięknie tam od poniedziałku, przychodzi weekend, potem odchudzamy się pięknie od następnego poniedziałku, przychodzi następny weekend. Więc odchudzamy się już dwa tygodnie. I do mnie spływają wiadomości. Motywatorko, nic nie schudłam. Jestem już tak długo na tej diecie, od tygodni i ja nic nie chudnę, przysięgam. Obliczyłam, zobacz na moją wagę, zobacz na moją kaloryczność. To jest mój screen z fitatu, ja Ci tutaj udowadniam, spójrz, to jest moja krew, pot i łzy. Naprawdę, no ćwiczę jak dzika, czternaście razy w ciągu tygodnia byłam na treningu i nie wiadomo co. I dochodzi do tego, że ja się zaczynam dopytywać, dopytywać i nagle się przypomina Wam, że w sumie w weekend to nie liczyłyście tych kalorii. W sumie z weekendu nie ma screenów, no bo niby zjadłyście tak jak normalnie, a już, że wolne to się nie chciało wpisywać, bo to już wiadomo, godziny inne, posiłki inne i tak dalej. No ale w sumie to bez kitu zjadłam w sobotę jabłecznik. O cholera, a potem byłam na imprezie. Napiłam się wina, napiłam się piwa, więc w domyśle wypiłam butelkę wina, wypiłam trzy browary i tak dalej, i tak dalej. Nagle się okazuje, że w ten weekend dostaliście jakiegoś no, takiej pomroczności mglistej, wielkiej, która sprawiła, że zapomnieliście o tych grzechach weekendowych. To jest normalne, to jest przypadłość każdej osoby odchudzającej się, która jeszcze w dodatku od poniedziałku do piątku jest idealna, która od poniedziałku do piątku uprawia błąd numer jeden, który jest na początku tego filmu. No, co tutaj radzić? Po prostu trzeba mieć myślenie włączone nawet i w sobotę, nawet w niedzielę i na przykład jeżeli już chcemy szaleć w weekend, jeżeli chcemy sobie tak, mm, brzydko powiem, odbić, aczkolwiek pamiętajcie, żeby też nie przesadzać tak w stronę tego cheat mealowania, no to fajnie to zrobić dalej w swoim zapotrzebowaniu kalorycznym, albo chociaż na przykład zrezygnować z jakiegoś posiłku na rzecz innego. I tyle w tym temacie. Trzeci błąd to jest podjadanie zdrowych przekąsek, wypijanie soków i koktajli. My tak sobie myślimy, że jak coś jest zdrowe albo turbo zdrowe, to nie, my tak właśnie nie myślimy. My nie myślimy o tym, że jak coś jest turbo zdrowe, to że to ma kalorie. To zostaje wyparte przez nas, przez nasz mózg. Bo gdybyśmy my myśleli, że to nie ma kalorii, to by doszło kiedykolwiek do refleksji. A my tak naprawdę tej refleksji nie mamy. Ja też w tym punkcie byłam. Orzechy zamiast chipsów, nie uwzględniając tego, że są no, tłuste i mają sporo kalorii. Fit desery takie na jogurcie, na chia, na bananie i tak dalej, też w mojej głowie mm, były na tyle zdrowe, że gdzieś te kalorie były wypierane przez głowę. Koktajle, no i zmora ogromna, soki. Soki wyciskane, soki jednodniowe, okej, super, że to jest zdrowe i fajnie, że to lubicie.
Ja na przykład lubię te owocowe zwłaszcza, <laughs> bo są słodkie, ale to ma kalorie. Mogłoby się wydawać, że niedużo, ale jednak ma. Bo zazwyczaj tego soku wypijemy z pół litra. No nie oszukujmy się, że ograniczamy się do jednej malutkiej szklanki takiej stu mililitrowej na kurde tydzień. Nie, no jak mamy to w nawyku, mamy to w diecie, to raczej wypijamy butlę na przykład dziennie. Albo takiego porządnego koktajlu, tak samo wielką butlę dziennie. Tam się kryją kalorie. I okej, bo tutaj mogę dostać jakby pewne zarzuty, że już nie przesadzajmy, nie liczmy wszystkiego. Ja też jestem za tym i jeżeli nie wiecie, to Wam przypomnę, że swoje pierwsze trzydzieści kilo schudłam bez żadnego liczenia kalorii. Ale jeżeli codziennie będziesz przekraczać zapotrzebowanie kaloryczne w ten sposób, zupełnie też bezrefleksyjnie i każdego dnia będziesz dokładać po dwieście trzysta kalorii w formie zdrowych przekąsek, to jakby Ci to nie miało uchronić przed chorobami, przed zmarszczkami, przed rakiem, nie wiadomo czym, to tam dalej są kalorie. I po dwieście trzysta każdego dnia sprawia, że bardzo skutecznie ten ujemny bilans, na którym powinniśmy być, już dawno jest wyrównany, albo nawet go przekraczamy i zaczynamy tyć. Powolutku, zajebiście, że zdrowo, super, że na antyoksydantach, ale jednak tyć. Nasz czwarty błąd, bardzo częsty, związany też z numerem jeden, to jest czekanie na motywację. Czyli przyszedł ten magiczny poniedziałek, początek miesiąca, my jesteśmy w-, no, oblani, błyszczymy się tą motywacją i nagle ta motywacja odchodzi, w sumie już nie czujemy tego samego, nie czujemy już tej siły do tego, żeby iść ćwiczyć, tego flow do tego, żeby gotować, nie smakuje nam ta sałatka, którą sobie przyrządzamy. W ogóle nam się nie chce, nawet nam się nie chce włączyć tego YouTube'a, puścić motywatorkę, czy przeczytać jakiś jej wpis, po prostu nie mamy na nic ochoty i wtedy siadamy i sobie myślimy, jakby się tutaj zmotywować? Albo piszemy do mnie, jak się zmotywować? Ja już próbowałam wszystkiego. No jak ja mam się zmotywować? Jak odzyskać motywację? To jest ogromny błąd, bo no nie istnieje coś takiego jak wieczna motywacja, nie istnieje coś takiego jak rada na zmotywowanie się. Zadajcie sobie to pytanie i sprób-, o, inaczej, wyobraźcie sobie, że to samo pytanie zadaje wam kto inny. Jakaś koleżanka, no co jej powiecie? Jak się tak zastanowimy, to ty, bez kitu, no nie ma co powiedzieć. No, no bo co, oblej się czymś, z-, wypij coś, połknij. Nie ma takiej rzeczy, która by zadziałała z zewnątrz. A wewnątrz to co, powiedz sobie, że jesteś zmotywowana, no przecież wszyscy wiemy, że to jest beznadziejna rada. Dowo- to tylko dowodzi tego, że po prostu tej motywacji nie ma. I piękne zdanie przeczytałam jakoś niedawno w internecie, ktoś mi chyba wysłał takiego ala mema czy demotywatora, że z motywacją jest tak jak z prysznicem, że ona się kończy, tak samo jak nasza świeżość się kończy i trzeba to ponawiać, trzeba na nowo wziąć prysznic. Podobnie jest z motywacją. My nie mamy co cały czas jechać na jednym wózku, licząc, że to się nigdy nie skończy. Nie.
W odchudzaniu należy się pod, podpalać i należy przede wszystkim pracować nad dobrymi nawykami, nad swoją determinacją i zamienić to myślenie, że no gdzie ta motywacja, kiedy ona wróci, zamienić na to, że jak sobie coś postanowiłam, to teraz to konsekwentnie robię, żeby budować nowe nawyki. Wiadomo, nie jest to łatwe, nie jest to przyjemne, no ale w momencie, kiedy coś jest nieprzyjemne, to nie siadamy i nie mówimy, cholera, ja tego nie zrobię, bo ja nie mam motywacji, bo czujemy dyskomfort. No nie, trzeba tutaj niestety czasami się zmusić, no ale na pewno nie liczyć na magicznie spływającą na nas motywację. I piąty błąd to jest rezygnowanie, bo przychodzą albo wątpliwości, albo zdarzają się błędy. W nauce każdej umiejętności mogą się zdarzyć błędy. Nawiążę do tego jeżdżenia autem, co Wam mówiłam na początku, że załóżmy, że uczymy się mm, parkowania i w momencie, kiedy nam parkowanie nie wyjdzie, to co robimy? Parkujemy ponownie, prawda? Wyjeżdżamy, coś poprawiamy, albo w ogóle w cholerę jedziemy, szukamy <laughs> szerszego miejsca, żeby było nam łatwiej. To samo powinniśmy robić w odchudzaniu, że jak na przykład zjem serniczek, a nie planowałam, albo zjem za dużo serniczka niż planowałam, to ja otrzepuję kolanka, otrzepuję buźkę z serniczka i jadę dalej z tym odchudzaniem. A my postępujemy tak, jakbyśmy w tym aucie, gdzie nam nie wyszło parkowanie, po nieudanej próbie wyszli, pierdzielnęli kluczykami, kopnęli oponę i stwierdzili, ja już nigdy nie zaparkuję. I wrócili do tematu dopiero za kilka miesięcy, jak się będzie zbliżać na przykład czyjeś wesele, bo wtedy się chce chudnąć, nie parkować. A to nie tędy droga. W odchudzaniu ani nie trzeba być idealnym i też nie trzeba robić wszystkiego jak profesjonalista, bo nie ma czegoś takiego jak profesjonalista odchudzania. Nawet ludzie, którzy się zajebiście dobrze odchudzają, nie wiem, szybko chudną albo robią to zawodowo, bo są kulturystami i muszą co zawody wycinać siebie i zredukować tkankę tłuszczową, to oni też popełniają błędy. Ale te błędy nie przekreślają dotychczasowej pracy i następnej pracy. A my robimy tak, że przekreślamy to, co było, bo zaczynamy się objadać, zaczynamy sobie rekompensować i potem nie wracamy już do tego odchudzania, no bo nie mamy melodii, jak tu wrócić, skoro się objadaliśmy przez trzy dni. Błąd, bardzo duży błąd. To samo się tyczy rezygnacji przez wątpliwości. Bardzo często odbieram takie wiadomości, że wyliczyłam sobie zapotrzebowanie, a potem coś mnie podkusiło, sprawdziłam gdzie indziej, a potem sprawdziłam jeszcze gdzie indziej, wyszły mi zupełnie trzy różne wyniki, ja już nie wiem, ja się już nie odchudzam. I w ten dzień wy załamujecie dietę, bo wy nie wiecie. Zamiast stwierdzić pal licho, idę zgodnie z tym, co sobie założyłam, a w międzyczasie posprawdzam, my rzucamy wszystko, bo sprawdziliśmy. To jest totalnie nielogiczne. Wyobraźcie sobie, że zaczynamy tonąć na przykład i jesteśmy na morzu rozrzuceni i płyniemy do jakiegoś, kurde, tego skrawka statku I my nagle w połowie drogi stwierdzamy, nie no ja płynę złą techniką, to już przestanę płynąć, to ja się może utopię. No tak samo jest z odchudzaniem. Zarzucamy w ogóle, bo do nas przyszły wątpliwości. Przestajemy się odchudzać, bo ja nie wiem, czy ja nie przekraczam codziennie białka w tych makroskładnikach. No kuźwa! A jak dążyliśmy do otyłości i opierdzielaliśmy chipsy, K F C, frytki, nie wiadomo co, po prostu w naszych, w naszych krwiobiegach płynął tylko tłuszcz trans, no to wtedy nikt się nie przejmował makroskładnikami, a tam były zajebiście złe makroskładniki. A w momencie, kiedy tylko wejdzie trochę teorii i ja już jestem ustawiona, ja już troszeczkę wiem, no to jak ja mam wątpliwości, no to ja nie wiem, to ja to lepiej się nie będę odchudzać, bo ja sobie zaszkodzę. No ludzie, nawet nie wiecie, jak się trzeba nastarać, żeby sobie zaszkodzić. Trzeba właśnie wrócić na te, znowu to powiem, zajebiście złe tory, na bardzo złe odżywianie. Przez wiele dni, wiele powtórzeń, większe porcje, a nie to, że wy racjonalną dietą z odstępstwami raz na jakiś czas przekroczycie o dziesięć gramów białka na przestrzeni jednego dnia. Ja wtedy załamuję ręce. Nie, nie, nie wiem, co mam odpowiadać <laughs> wtedy. Wierzcie mi, że to jest błąd. Nic się wtedy nie dzieje. Należy się uspokoić. Jest to jakiś rodzaj szukania wymówek, więc należy to w sobie po prostu wyciszać. Super, że się chcemy edukować i się edukujmy, szukajmy odpowiedzi, ale jak już się podjęliśmy jakiejś zmiany, to róbmy to w ramach tej zmiany, a nie, że ja teraz zanim się nie dowiem, jak tak naprawdę powinnam jeść i czy na pewno ogórek i pomidor to jest dobre połączenie, to ja na- zrezygnuję z diety. No bo my wtedy wracamy do złych nawyków, które są trzysta razy gorsze niż połączenie ogórka z pomidorem, które notabene nie ma tak naprawdę wpływu na nasze odchudzanie przede wszystkim i zdrowotnie też, jak już wiecie, po moim filmie z owsianą, krzywdy nam nie zrobi, także ogarnijmy się, ok? Ja tak mówię może dzisiaj dość agresywnie albo pewnym tonem, ale to nie jest tak, że ja tam nie byłam. Pamiętacie moją historię o kukurydzy i o diecie zgodnej z, z grupą krwi? Ja byłam w tym samym miejscu, podejmowałam takie same decyzje, tylko dzisiaj już wiem, co jest dobre i jak sobie należy poprzestawiać w głowie, dlatego pozwalam sobie na taki ton, ale to nie jest tak, że ja kogokolwiek oceniam, moi drodzy. Ja byłam jeszcze lepsza w te sprawy, naprawdę. Jeszcze lepiej sobie tłumaczyłam niektóre swoje zachowania, niektóre swoje objadania, yy, albo brak zachowań, brak podjęcia decyzji, yy, tłumaczenie tego, dlaczego nie walczę, dlaczego się nie podejmuję zmiany i tak dalej, i tak dalej.
Ale na dzisiaj kończymy, bo już się rozgadałam, miało być krótko, a widzę, że już nie jest krótko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Wybaczcie byle jaki kadr, ale tak jak mówię, chciałam usiąść na szybko i to nagrać. Jeżeli chcecie dopisać jakieś błędy, które Wy popełnialiście, to zapraszam do komentarzy, tam piszemy. Ja bardzo chętnie poczytam i uważam, że też się przyda innym, żeby poczytać o cudzych błędach, bo chodzenie po cudzych śladach w odchudzaniu jest super. E, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że jeżeli Wam się podobało, to pamiętajcie o łapkach w górę. Trzecia sprawa jest taka, żebyście subskrybowali ten kanał, a ostatnia sprawa jest taka, że dziękuję Wam bardzo za Wasz czas. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się, pa pa!